Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie w środę dwudziestego trzeciego października. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia z Łukasza dwanaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem mówi o tym, że przyjdzie taki dzień, że każdy z nas stanie przed Bogiem twarzą w twarz i odpowie za wszystkie swoje czyny dokonane na ziemi, dokonane za życia na tym świecie. I co ciekawe, Ewangelia mówi, że z każdym z nas Bóg będzie rozmawiał inaczej, bardzo indywidualnie, niesztampowo. Co to znaczy? Że Bóg nie ma pewnych schematów, nie ma pewnych form i z każdym rozmawia inaczej, czyli dostosowuje się do naszego poziomu, ponieważ wie bardzo dobrze, że każdy z nas jest inny. Nie ma takich samych ludzi. Mamy inne historie, które nas kształtowały i inne obdarowanie, które otrzymaliśmy od Boga. Bóg o tym doskonale wie, dlatego będzie nas, mm, z nami rozmawiał właśnie w taki sposób, że dostosuje się do y, naszej rzeczywistości, do naszego poziomu y, poznania, obdarowania, zranień i całej historii. I moi drodzy, to jest bardzo istotne, ponieważ y, co nam to pokazuje? Że my aktualnie, wszyscy ludzie, też musimy na siebie patrzeć bardzo y, indywidualnie. Y, nie możemy się porównywać nikt z, z nikim, ponieważ każdy z nas jest naprawdę inny. Po pierwsze, jesteśmy inni, ponieważ mamy inną historię życia, inne rzeczy nas ukształtowały. Ktoś jest bardziej zraniony, ktoś jest mniej zraniony. Ktoś miał bardzo ciężko w przeszłości, ktoś miał, ktoś miał lżej. Poza tym Bóg, i co jest ciekawe, nie porówno rozdał przeróżne dary i charyzmaty. Bóg obdarował każdego człowieka, ale nie porówno. Pamiętamy historię z Ewangelii. Jeden dostał pięć talentów, drugi dwa tylko, a trzeci jeden. Bóg obdarował mądrością, poznaniem, cierpliwością, miłością, wiarą Różne osoby w różnym stopniu. Dlatego, moi kochani, nie możemy się do nikogo porównać, bo naprawdę jesteśmy bardzo oryginalni, bardzo indywidualni. I Bóg o tym wie. I kiedy będzie z nami rozmawiał twarzą w twarz w przyszłym życiu, On właśnie tak do nas podejdzie. Więc już teraz my chciejmy tak traktować siebie jako oryginała, ale każdego człowieka również jako pewną tajemnicę, której nie znamy. I nie możemy w zachowaniach, w reakcjach z nikim się porównywać, ponieważ to będzie właśnie niesprawiedliwe, nieuczciwe. Moi drodzy, o co chodzi? Patrzcie, są pewne sytuacje trudne, przed którą stajemy jako ludzie. Ale niektórym jest łatwiej odpowiedzieć na pewne trudności i przejść przez nie, niektórym jest trudniej. Niektórym jest łatwiej przebaczyć, niektórym jest bardzo trudno. Niektórym łatwo jest zapomnieć zadaną krzywdę, niektórym prawie to jest niemożliwe. Powiedzieć przepraszam, pojednać się, ponieważ różnie mamy udzielony ten, ten dar miłości, dar wiary. Też w różnym stopniu jesteśmy obdarzeni poznaniem rzeczywistości, prawdy o, o sobie, prawdy o świecie, prawdy o Bogu. Każdy z nas inaczej widzi rzeczywistość. Dlatego, moi drodzy, jeszcze raz podkreślam, nie porównujmy się nigdy z nikim. Dobrze? I teraz takie przykłady z życia. Zobacz, nieraz są małżeństwa, w których dzieje się coś trudnego. Była kłótnia. I teraz kto ma pierwszy przeprosić? No ten, kto ma więcej łaski, kto ma więcej miłości, kto ma więcej mądrości. On mówi pierwszy przepraszam. Nie po prostu ten, kogo była większa wina, no to musi przeprosić. Nie, przeprasza ten, kto ma więcej od Boga światła. I Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi takie zdanie. Tu właśnie nie zacytowałem tego na początku, teraz to robię. Komu więcej dano, od tego więcej wymagać się będzie. Ok? To, co mówiliśmy, że różnie jesteśmy stworzeni, różnie jesteśmy obdarowani, przeróżnie jesteśmy poranieni w różnym stopniu. Lecz Jezus podkreśla, komu więcej dano, od tego więcej się wymaga. Jeżeli komuś mniej dano, od tego się mniej wymaga. I Bóg do nas tak podchodzi, dlatego i my musimy też tak podchodzić do drugiego człowieka. Więc jeżeli masz dużo, dużo mądrości, dużo poznania prawdy o sobie, o świecie, o Bogu, to od ciebie się więcej wymaga niż od bliźniego. Więc to ty masz czynić pierwszy krok, jeżeli chodzi o pojednanie, to ty masz pracować więcej niż inni, to ty masz bardziej być gorliwa, Moi drodzy, komu więcej dano, tego więcej się wymaga. Jeżeli jestem w pracy i mam świadomość, że Bóg mi dał bardzo dużo, to ja oczywiście będę pracował więcej niż inni. I to będzie, uwaga, uczciwe i sprawiedliwe. Nie porównuj się do koleżanki i kolegi. Jeżeli w małżeństwie ty wiesz, że Bóg dał ci naprawdę dużo, masz różne charyzmaty i dary, to ty pierwszy pewne rzeczy inicjujesz i mówisz słowo przepraszam. I na koniec chciałbym odwołać się do przepięknych dwóch przykładów filmowych. Pierwszy to jest z filmu Fireproof. Tam główny bohater dostaje nagle łaskę wiary, ale dostaje tę łaskę w chwili totalnego kryzysu swojego małżeństwa, kiedy już się rozwodzą praktycznie z żoną. Ale on dostaje tę łaskę. Bóg go napełnia miłością, cierpliwością, pokojem. I nagle co on robi? On zaczyna walczyć o tę relację, mimo że jego żona ma mniej obdarowania i jest nieskora do współpracy, jest niemiła często i na jego starania nie odpowiada wdzięcznością czy zainteresowaniem. On jak gdyby płynie pod prąd, kocha, kocha, sieje i nie widzi, żeby ziarno przynosiło jakiś owoc. Ale się nie poddaje, ponieważ on więcej dostał. I moi drodzy, w pewnym momencie przygotowuje kolację, wcześniej posprzątał dom, przygotował to, co żona lubi zjeść, to było na stole. Pięknie się ubrał, zapalił świeczkę, czekał, aż ona wróci z pracy. I kiedy ona wchodzi do domu, zdziwiona mówi, co ty robisz? On mówi, chciałbym zjeść kolację z moją żoną. Stanął na wysokości zadania. I ona podchodzi wtedy do niego, blisko, patrzy mu w oczy i mówi, posłuchaj, ja ciebie nie kocham. I odchodzi do swojego pokoju. Wielki cios w jego serce. Lecz pamiętajmy, komu więcej dano, od tego więcej wymagać się będzie. W takiej sytuacji nie jeden by się poddał, ale nie. On, jemu naprawdę Bóg dał żywą, prawdziwą wiarę. Więc Bóg wymaga więcej. Nie, nie poddawaj się. Przetrwaj tę próbę. I przetrwał. Aż później nastał nowy dzień, ale nie będę opowiadał, żeby nie zdradzić całego filmu. Moi kochani, chodzi o to, że kto ma więcej, ten się nie poddaje. Jest gorliwy w płynięciu pod prąd. A drugi film, War Room. Tam z kolei główną rolę gra kobieta. I ona jest w podobnej sytuacji, ponieważ jej małżeństwo wisi na włosku, mąż zaczyna ją zdradzać, umawia się z inną kobietą i ta żona, oczywiście mając ten instynkt kobiecy, ona to czuje, ona to widzi, ale dostała też od Boga łaskę wiary. I co robi? Gorliwie modli się za swojego męża. Nawet kiedy czuje, że on jest gdzieś z inną kobietą, To ona go nie potępia, dostaje taką potężną łaskę. Komu więcej dano, tego więcej wymagać się będzie. I Bóg wymagał od niej dużo. Więc ona się modliła i nie potępiała. I po jakimś czasie życie temu mężczyźnie się pokomplikowało, bo stracił pracę, więc był w naprawdę wielkich tarapatach i, i spodziewał się, że jak przyniesie tę wiadomość do, do domu, do żony, to będzie afera wielka, bo wcześniej tak było. Przed nawróceniem żony często się kłócili. Więc przychodzi i mówi: posłuchaj, to już wszystko jest do niczego, właśnie mnie zwolnili z pracy. I spodziewał się, że, że ona załamie ręce, że będzie krzyczała, że po prostu go jeszcze zdołuje i dobije. Ona się spojrzała i mówi: no dobrze, jakoś sobie poradzimy. Postaram się wziąć drugi etat, damy radę. Wiesz, przygotowałem obiad, przebierz się i zapraszam do stołu. I on był w szoku. Taka reakcja? Co to było? Co to było? To było właśnie świadectwo, że ktoś ma więcej łaski niż druga osoba. Tak, tak reaguje człowiek mocno obdarowany miłością. Więc moi kochani, Jezus w dzisiejszej Ewangelii o tym mówi. Komu więcej dano, tego więcej się wymaga. Ale to jest piękne. I moi drodzy, ty i ja jesteśmy obdarowani przez Boga łaską wiary. Wielu nie ma takiej łaski wiary. Możesz pogłębić tę relację, możesz mieć więcej jeszcze tych darów, miłości i wiary. Wszystko zależy od ciebie. I teraz na koniec chciałbym zaproponować wszystkim, którzy chcieliby przebudzić się duchowo, zacząć totalnie nową jakość życia wiary, nawrócić się z religijności na prawdziwą relację z żywym, prawdziwym, osobowym Bogiem. Jest propozycja, moi kochani, za trzy tygodnie w Aleksandrowie Łódzkim będzie odprawiony pewien kurs weekendowy, szesnastego siedemnastego listopada. Nazywa się Kurs Nowe Życie. Dwa dni, które przemienią całkowicie Twoje patrzenie na Boga, na siebie, na ludzi, na świat. Staniesz się po prostu szczęśliwym człowiekiem i oświeconym. To jest miejsce, to jest weekend, w którym naprawdę Bóg daje dary. I już od tamtego momentu na pewno do Ciebie będą się nosiły te słowa. Komu więcej dano, tego więcej wymagać się będzie. Okej. Będzie się więcej wymagało od Ciebie po tym weekendzie szesnastego siedemnastego listopada, ale warto. Nie chcę Wam opowiadać o tym kursie, nawet nie mogę szczegółów, ponieważ jest tam taka klauzura, że nie można opowiadać, co jest na kursie, jakie tematy, jakie punkty programu, ponieważ jest on nasycony pewnymi warsztatami, pewnymi y, ćwiczeniami, które są y, niespodziankami, które zaskakują. I właśnie, żeby ten efekt zaskoczenia był zawsze świeży dla uczestników kursu, wszyscy, którzy przeszli kurs Nowe Życie, zobowiązują się do milczenia na temat, co tam się dzieje. Ale moi drodzy, przeszedłem, prowadziłem kiedyś taki kurs, zaświadczam, że on przemienia życie <laughs> i po prostu jest totalne obdarowanie. Więc zachęcam. Teraz wkleję plakat reklamowy na ten kurs. Zapisz się już teraz, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona i miej naprawdę życie pełne pokoju i szczęścia. I nie przejmuj się, że Bóg od ciebie będzie więcej później wymagał. Warto. Niech Pan nam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do jutra.